Patruję przez okno mojego kolegi. Umówiliśmy się razem na basen, a go wciąż nie ma. Chyba będę musiała iść go poszukać, może w swoim domku jest i zaspał czy coś. Dobra, idziemy, bo był taki fajny dzień, zaplanowaliśmy, a on jak zwykle spóźnia się. <laughs> Najpierw chyba do jego domu pójdę. Myślę, że sam nie poszedł, nie zapomniał o mnie. Dobra, idziemy. To jest chyba tam, mam nadzieję, że nie zaspał, bo normalnie śpiocha wyrzucę z łóżka. Gdzie on może być? Dobra, idziemy. Tutaj, zobaczcie, otworzyli nowy sklep ABC. Ale to i tak na razie zdążyłam zjeść śniadanie dzisiaj, więc nie potrzebuję tutaj wchodzić. Dobra, mój kolega mieszka tutaj, widzicie, w tym fajnym domku, tylko trzeba uważać, bo tutaj zrobił pułapki. Oczywiście, a tu jakąś ławkę ktoś zrobił, nie wiem, o co chodzi. Puk, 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 kolego, jesteś? Chyba go tam nie ma, nie, nie ma go. No to musimy iść na basen dzisiaj sami, trudno, wystawił nas, no niedobrze. Jak on mógł mnie wystawić? Ja zawsze z nim chodzę, jak mnie zaprasza. Bo dzisiaj otworzyli nowy basen w naszym miasteczku. Zobaczcie, jaki fajny. I mieliśmy razem tutaj pójść. No dobra, to pójdę sama. Czy to może być wejście? Tak, jest wejście. Halo, dzień dobry, panie bileterze. O, zobaczcie. Bilet 5 zł za osobę. Okej. Nie za drogo. Dzień dobry, poproszę jeden bilet. Dobrze, już daję bilet. 5 zł poproszę. Proszę, proszę. Dzięki. I mogę tu cały dzień być? Tak, ile pani chce. Dzisiaj jest promocja. Dobra, super, dziękuję. Okej, jesteśmy.
Chipie, chipie, chapa, chapa, lubi, lubi, raba, raba,
O nie, o co chodzi? Uciekam stąd. Tylko szybko, bo ja nie wiem. Tak szybko pani wychodzi. Ja nie wiem, co się tam stało, nie wiem, o co chodzi. Ja wolę stąd wyjść, bo normalnie dziwne rzeczy się tam dzieją. Idę, idę. Do widzenia. Do widzenia. O Jezu, idę stąd. Muszę uciekać czym prędzej, bo normalnie jestem w szoku, powiem wam. Uciekamy stąd, zobaczę, czy z tyłu nikogo nie ma. Na wszelki wypadek sprawdzę. O nie, ja uciekam, uciekam, schowam się tu. Żegnam się z wami, ja muszę się gdzieś schować, trzymajcie się, nie wiem, o co chodzi. Jutro wam coś nagram, jak normalnie nie będą się takie rzeczy dziwne działy. Żegnajcie. Pa, pa.